Jakie są wasze projekty, które za chwilę zrobicie?
No my już mamy plany, ponieważ to, co jest fajne, to to, że my mamy chęć przekazywania czegoś więcej ludziom, chęć niesienia takiej misji, ja się bardzo i motywacji, ja się bardzo cieszę, chociażby dlatego, że nas połączyli ze sobą, że dzisiaj możemy stworzyć coś fajnego, że możemy motywować kobiety, że już tworzymy dwa, mogę powiedzieć, właśnie takie kampy dla kobiet, na których ja będę uczył moje fitlarwy, jak ćwiczyć.
Motywacji.
Paula będzie uczyć, jak tańczyć, jak poczuć się kobietą. No tutaj ja będę chciał właśnie też wyciągnąć to, że Paula jest jednak coachem i psychologiem i będzie mogła te nasze polskie kobiety, które czasami są po prostu zakompleksione, motywować do tego, żeby się ukochały.
Ale to jest w ogóle piękne, dlatego że właśnie ta naturalna, wychodząca z serca misja Qczaja, bo w ogóle kobiety się w nią absolutnie zakochały i poszły w świat. I teraz jakby on też jest niesamowity, że w ogóle tam w mojej postaci czy w jakiejkolwiek innej próbuje dać takie narzędzia, żeby faktycznie to zaistniało i było bardziej w świecie. Więc dziewczyny, szukajcie nas w internecie, znajdziecie. Chcemy wam pomagać, chcemy wysłać dobrą energię, dawać narzędzia, uczyć kobiecości, tańca, a sama obecność z nim już w ogóle poprawia nastrój i w ogóle...
Ale ja się bardzo właśnie, to co powiedziała Paula, ja się bardzo z tego cieszę, że ja mam dzisiaj taką możliwość, że jako mężczyzna, jako facet, który gdzieś tam wypłynął w mediach, mam możliwość pokazywania fajnych kobiet, bo dzisiaj właśnie tworząc jakiś tam swój właśnie Qczaj Fitness, w planach mam pokazywanie innych trenerek, nie tylko Anny Lewandowskiej, nie tylko Ewy Chodakowskiej, tylko też trenerek, które są naprawdę w Polsce pochowane gdzieś tam w małych miejscowościach, które są niesamowitymi po prostu perełkami. Ja już dwie takie wyciągnąłem, jedną z Londynu, drugą z Krotoszyna, które teraz za chwilę, mam nadzieję, dzięki mnie właśnie będą mogły się pokazać. I kolejny, mam kolejny projekt właśnie w planach, pokazywanie fit trenerek, które są w Polsce, a niekoniecznie są po prostu znanymi twarzami.
Jeszcze w zasadzie jedno, że ponieważ no tak my mamy ogromną wdzięczność do tego, że mamy fajne życie w takim sensie, że robimy to, co kochamy. I dlatego właśnie w taki sposób chcielibyśmy się tym podzielić z resztą świata. Z tej wdzięczności, że możemy to robić, chcemy po prostu to dawać dalej.
Dokładnie, podzielić się tym. No ja na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć szczerze, że nie myślałem, nie marzyłem o tym, że ja mogę mieć to w życiu, co mam w tym momencie, że mogę mieć taką popularność, jaką mam. I może to jest wcześnie, może to jest za wcześnie, no półtora roku tak naprawdę dopiero jestem, ale no zależy mi na tym, żeby gdzieś tam się tym podzielić z ludźmi i wciągać w to kolejne osoby, które mają coś do przekazania, a no niekoniecznie w dzisiejszych czasach naprawdę bardzo trudno jest się wybić, powiedzmy sobie szczerze.
Tak jest za wcześnie.
I ja się cieszę, że mogę gdzieś tam wyłuskiwać te osoby.
W takim razie, gdzie można znaleźć te informacje Bardziej szczegółowe na temat tych kampów i od kiedy?
Dziękujemy za to pytanie. Pierwszy bootcamp robimy już w czerwcu, Qczaj Camp, w polskich górach od 27 czerwca. Szczegółowe informacje na Facebooku u Qczaja, również i u mnie, a następna nasza wyprawa już troszkę bardziej dalej, że tak powiem, w stronę Hiszpanii, Lloret de Mar.
Boże, ty wszystko wiesz.
Chodziło też o to, żeby zebrać dziewczyny te, które będą sobie mogły na to pozwolić, w taką prawdziwą podróż ku słońcu, ku motywacji i żeby zapomniały o całym świecie i pomyślały wreszcie o sobie.